Jezus daje nam zbawienie, Jezus daje pokój nam. Jemu składam dziękczynienie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał w każdy dzień. W Jego ranach uzdrowienie, w Jego śmierć to życia dar, Jego krew to oczyszczenie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał w każdy dzień. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej, w nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał w każdy dzień.
Alleluja. Panie Boże, dziękujemy Ci za dzisiejsze spotkanie. Dziękujemy za to, że Ty ustanawiasz swój lud, Ty czynisz swoje dzieła i nikt i nic Ci nie przeszkodzi w realizacji Twoich planów i Twoich pomysłów. Dziękujemy za to, że jesteśmy Twoim ludem. Błogosławimy Cię, oddajemy Ci chwałę, nasz Królu. Amen.
Kiedy milknie już muzyki dźwięk, tylko cisza gra. Siadam u Twych stóp, pragnąc przynieść Ci uwielbienia pieśń. Dam Tobie więcej niż pieśń, więcej niż tylko dźwięk. Wiem, nie wystarczy Ci on. Ty słyszysz więcej niż to, co słyszalne dla nas jest. Ty słyszysz serca głos. Więc wracam do źródła uwielbienia, a jesteś nim Ty. Ty, Panie, jesteś nim. Nie chcę wyrazić już nic innego, jak tylko to, kim, kim dla mnie jesteś Ty. Kiedy milknie już muzyki dźwięk, tylko cisza gra. Siadam u Twych stóp, pragnąc przynieść Ci uwielbienia pieśń. Dam Tobie więcej niż pieśń, więcej niż tylko dźwięk. Wiem, nie wystarczy Ci on. Ty słyszysz więcej niż to, co słyszalne dla nas jest. Ty słyszysz serca głos. Więc wracam do źródła uwielbienia, a jesteś nim Ty. Ty, Panie, jesteś nim. Nie chcę wyrazić już nic innego, jak tylko to, kim, kim dla mnie jesteś Ty. Ty światłość dnia, wszedłeś w moje ciemności, dałeś mi wzrok, abym mógł widzieć Twą twarz i spojrzeć Miłości, którym roztapiasz mój strach. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Ty czasów król, wywyższony na wieki, jaśnieje w niebie Twój tron. Wszedłeś na ziemię, by stać się człowiekiem, by rajem stał się mój dom. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. I niczym nie opłacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. I niczym nie opłacę się za miłość Twą i za Twój krzyż. Jestem tu, by wielbić, by oddawać chwałę. Jestem tu, by wyznać, to mój Bóg. Dobry i łaskawy, cały tak wspaniały, ponad wszystko cenny dla mnie jest. Amen.
Amen. No to zagrajmy jeszcze jedną pieśń i przejdziemy do Słowa Bożego.
Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatków mych sił. Nie jestem dumna z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się.
Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się dostatku mych sił. Nie jestem dumna z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się.
Dobra, dzisiaj, e, dzisiaj e, o, przerobimy czy omówimy sobie fragment z Księgi Estery. Za jakiś tydzień e, środowiska żydowskie obchodzą święto Purim. Wiele wspólnot mesjańskich obchodzi święto Purim. Jest to święto upamiętniające wydarzenia, które wydarzyły się kilkaset lat przed wydarzeniem, przed narodzeniem Chrystusa, Mesjasza. Wydarzyło się to w Królestwie Medoperskim, za czasów, gdy Królestwo Judy było w niewoli babilońskiej. No, babilońskiej, potem medoperskiej, tak? Ja sobie... Kto ma Biblię, niech otworzy. Na Księdze Estery. Ja nie będę całej księgi czytać, ja pozwolę sobie ją krótko streścić, scharakteryzować, o co tutaj chodziło i jakie były takie główne wydarzenia.
Otóż fa- fabuła jest taka, w pe- pewne przekłady, mów, pewne przekłady mają dłuższą wersję Księgi Estery. Odkryłem to stosunkowo niedawno, ale większość dostępnych na rynku polskim Biblii ma tą krótszą wersję. Krótka wersja to jest wersja hebrajska, wcześniejsza wersja, późniejsza to jest wersja grecka. Ona ma dodany prolog, gdzie znajduje się sen, sen Mordechaja, a także roz, rozbudowaną jakby modlitwę Mordechaja i Estery w czasie postu. Jaka jest fabuła? Jak wiemy, Izrael, czyli to, co zostało z Izraela, czyli Juda i Beniamin, znajdują się w niewoli. I na, na zamku w Suzie jest zorganizowany wielka, jest zorganizowana wielka impreza. Ówczesny król Artakserkses, zwany też Ahaszweroszem, zorganizował wielką, wielką imprezę dla całego królestwa, żeby pokazać swoją wielką chwałę, bogactwo królestwa, imperium. I ta impreza trwała pół roku. Prikaz był taki, że rób ta co chce ta, niech się każdy dobrze bawi, do nikogo, niczego do nikogo nie zmuszano. Ale któregoś dnia król stwierdził, że pokaże zebranym dostojnikom piękno swojej żony, królowej Waszti. Tak? Ona była naprawdę piękną kobietą. Ale królowa Waszti z nieznanych nam przyczyn strzeliła focha i stwierdziła, że ma w nosie, nie przyjdzie. Zbuntowała się przeciwko królowi. Król bardzo się zdenerwował tą sytuacją, od razu zebrał naradę i starsi, czy tam doradcy króla stwierdzili, że no nie może tak być, że się królowa postawiła i ty, królu, przecież ty jesteś najpotężniejszym na całym świecie, wszystkie królestwa obec-, obecnego świata należą do ciebie, są pod twoim władaniem, a tu ci się kobieta postawiła, zbuntowała się. Nie może tak być, bo to za chwilę się o tym wszyscy dowiedzą w królestwie i wszędzie będzie przewrót, wszędzie kobiety zaczną się wynosić nad mężów, będzie patriarchat w totalnym zdeprawowaniu, zero szacunku, tak? Dla, dla mężów, dla przywódców i tak dalej. Nie może do, do, nie można do tego dopuścić. Król stwierdził, dobra rada, wygnać Waszti, ona już nie będzie królową, a mojego oblicza już nie zobaczy.
Minęło trochę czasu, impreza trwa dalej i król tak sobie stwierdził, kurczę, no, szkoda mi tej Waszti, no ale już postanowiłem. I słudzy zauważyli, że król się trapi i stwierdzili, dobra, znajdziemy nową królową. Wtedy zorganizowano na zamku casting. Wzięto, yy, przyprowadzono, sprowadzono na zamek w Suzie najpiękniejsze kobiety z całego królestwa, ze wszystkich ziem, które były poddane yy, Artakserksesowi. Yy, I była wśród nich też pewna młoda dziewczyna pochodząca z Izraela. Była Żydówką, bądź też była z plemienia Beniamina. Wiemy tylko, że Mordechaj był z plemienia Beniamina. I ona była sierotą, nie miała rodziców, jej rodzice nie żyli. I Mordechaj wziął ją pod opiekę, stał się jej opiekunem prawnym. Przygotował ją do, do tego castingu i tylko zastrzegł jedną rzecz, że ona ma się nie przyznawać do swojej narodowości. No mało antysemitów mamy dookoła? Nie. E, więc e, ten casting, te wybory Miss, Estera oczywiście wygrała i została królową Medopersji, tak? Czyli no, zyskała bardzo ważne stanowisko. Mordechaj też miał ważne stanowisko, ale nie aż tak. On tylko był jednym, przypuszczam, ze starszych lokalnych, bo zasiadał w bramie, tak? Ale nie był jakimś tam drugim w państwie czy coś takiego, a Estera już się stała drugą osobą w państwie. Jakiś czas później do władzy też, jako właśnie druga osoba w państwie, jako taki premier, stał się niejaki Haman. Haman był potokie, po, potomkiem Agaga, był to Amalekita. O Agagu czytamy gdzieś tam wcześniej w Pięcioksięgu, że był królem Amalekitów. Tak? Amalekici to był taki wredny, paskudny naród. Jego geneza sięga dalej niż księga Estery, bo gdy czytamy o historii Jakuba i Ezawa, dwóch braci, którzy już od dawna ze sobą rywalizowali, to wiemy, że Ezaw no nie tak do końca przebaczył Jakubowi, a Jakub był na tyle ostrożny, że starał się unikać kontaktów ze swoim bratem. To były stosunki, powiedzmy, politycznie poprawne, jak to czasami w naszych rodzinach bywa, ale nie była to wielka miłość brata do brata. Mijał czas, mijały pokolenia i ta nienawiść gdzieś, ta złość, ta zadra, no bo jak wiemy, Ezaw był pierworodnym synem swojego ojca i on wzgardził swoim pierworództwem, znamy tę historię, sprzedał za miskę soczewicy, sprzerwał prawo do pierworództwa. Jakub to skrzętnie wykorzystał, też za namową swojej mamy Rebeki, i potem zrobili mały podstęp i Jakub zyskał wielkie błogosławieństwo od swojego ojca Izaaka.
No i Ezaw nie mógł mu tego darować. Ta historia musiała być w rodzinie powtarzana, bo już bodajże wnuk albo prawnuk, nie pamiętam, wnuk albo prawnuk Ezawa to był Amalek. I od niego wywiódł się pewien ród, naród potem, który no, bardzo kultywował w sobie nienawiść do potomków Jakuba, czyli Izraela. Nie uznawali ich jako tych właściwych, prawidłowych i zawsze byli im wrogami. Gdy Izrael wyszedł z Egiptu, to pierwsi zbrojnie przeciwko Izraelowi wyskoczyli właśnie Amalekici. I Bóg nakazał w końcu, że słuchaj, dał, dał takie przykazanie, mówił, wymarzesz pamięć o Amaleku spod nieba, tak? Macie wszystkich wytłuc, wszystkich, którzy są od Amaleka, macie wytłuc. Bóg wiedział dlaczego. My czasami się zastanawiamy, możemy, no ale co, ktoś tam jest winien, tak? Nie, nie. Amalek ma zostać starty z powierzchni ziemi. Takie było przykazanie. I takie różne rzeczy się działy. Za czasów Saula też była wojna z Amalekitami, też nie wszyscy zostali wytłuczeni, zostały jakieś niedobitki, tak? No i te niedobitki poskutkowały tym, że ileś set lat później znalazł się taki Haman, który był właśnie potomkiem Amaleka i dalej w sercu pielęgnował nienawiść do narodu żydowskiego. I jako że stał się drugi w państwie, postanowił to wykorzystać. Bardzo, bardzo nie lubił Mordechaja, bo on jako druga osoba w państwie, gdy tylko takie prawo było, zarządzenie króla, że jak on się pojawił gdzieś na mieście, wszyscy musieli mu oddać pokłon. I wszyscy to robili, oprócz Żyda Mordechaja. Mordechaj po pierwsze kłania się tylko Bogu, jako Żyd, jako lud Boży, tak? A druga rzecz, no prawdopodobnie Mordechaj wiedział, że Haman jest Amalekitą. Więc tym bardziej no, ta nieprzyjaźń była widoczna. Haman postanowił któregoś pięknego dnia podejść do króla i powiedział: królu, jest taki jeden naród, który nie słucha twoich praw, nie stosuje się do twoich praw, żyją sobie po swojemu, mówią, że Jahwe jest ich królem i jakieś tak odstają od całego twojego królestwa. To nie jest dobre, królu. No i król, nie znając w ogóle sytuacji, przypuszczam, dał swój sygnet Hamanowi i powiedział: no dobra, czyń co uwa- uważasz za stosowne, tak? Daję ci do tego ten, moją e, no, autoryzację, tak? A i Haman jeszcze zaproponował, że królu, ja chętnie zajmę się tematem rozwiązania kwestii żydowskiej. Jeszcze nawet do tego dopłacę, tak? Tam dam ileś tam talentów do skarbca, tak? I wtedy król mówi, no dobra, to rób tam co uważasz za słuszne. Król nie wiedział za bardzo, co jest pięć, ale Haman bardzo dobrze przygotował pismo, rozesłał do wszystkich prowincji, że dwunastego dnia roku, dwunastego miesiąca roku wszyscy Żydzi mają zostać zgładzeni, wytępieni, zabici.
Oczywiście wszędzie, gdzie te pisma dotarły i zostały odczytane, Żydzi bardzo się zaniepokoili. Zaczął się płacz, zaczął się lament, zaczęły się posty, modlitwy. Żydzi no, wiedzieli, że za karę trafili do Babilonu niegdyś, za swoje grzechy i grzechy swoich ojców, a teraz jeszcze spotyka ich na tym wygnaniu dodatkowa kara, czyli totalna zagłada. Wiedzieli, że ten dekret jest postanowiony, no i teraz tylko było odliczanie czasu. To jest coś takiego, jak ktoś trafia, jakiś przestępca do celi śmierci i on wie, że na przykład za trzy dni ma być wykonany wyrok. Wielu z tych ludzi potrafi w ciągu jednego dnia totalnie osiwieć. Tak? Myśl o tym, o karze śmierci jest taka, że um, no, nie byłem w tej sytuacji na szczęście, ale wiem, że wielu ludzi bardzo mocno to przeżywa i to się odbija na ich psychice. Um, Ham, y, Mordechaj oczywiście też pokutował, stanął sobie w bramie miasta i miał na sobie włosienicę, posypał głowę popiołem. Zobaczyła to królowa Estera. Ej, Mordechaj, co się dzieje? Gdy dowiedziała się o wszystkim, też zbladła. Mordechaj mówi, słuchaj, jesteś królową, idź do króla, musisz mu o tym powiedzieć. Narob- Haman narobił bardzo dużo bałaganu i trzeba to jakoś odkręcić. Ale królowa mówi, ale nie mogę. Jest takie prawo, że jeśli ktoś nieproszony pojawi się przed królem, to kara śmierci, tak? Nie wolno tak sobie pójść przed oblicze króla. A Mordechaj mówi, słuchaj, spróbuj chociaż, tak? Jeśli tego nie zrobisz, zginiesz, tak? Jak my wszyscy. A jeśli, to, jeśli spróbujesz, to może król ci okaże łaskę i uratujesz w ten sposób nasz lud, tak? Może to nie jest przypadek, że ty stałaś się królową w tym kraju. Bóg cię posadził tutaj nie bez przyczyny. No dobra, jak mam zginąć, to zginę. Módlcie się o mnie. Tak? Kilka dni później Estera zaprosiła króla i Hamana na taką uroczystą kolację do, do siebie, do pałacu. Król taki był zdziwiony, oczywiście okazał jej łaskę, tak? Nie została zabita. I Estera tak przeciągnęła troszkę tą grę, budowała napięcie, zaprosiła ich jeszcze raz na drugi dzień. I drugiego dnia, czy tam wieczora, oznajmiła królowi: <clears throat> słuchaj, mam jedną prośbę, jedno życzenie. Ja wiem, że ty mi chcesz obiecać choćby i połowę królestwa. Nie chcę tego, gwiżdżę na to. Ratuj mnie i mój lud, my nie chcemy zginąć. I wtedy dopiero ujawniła swoją tożsamość, że jest Żydówką. Król się zdziwił, no ale kto was chce zabić w ogóle, ale o co ci chodzi? <clears throat> I Estera wytłumaczyła, że Haman zaplanował spisek, że naszym gnębicielem jest Haman, on chce nas wszystkich pozabijać. Bez powodu, nic mu nie zrobiliśmy złego, tak? I potem już historię, no jeśli czytaliście Księgę Esterę, to znacie. Haman został y, uwięziony, znaczy złapany i powieszony na szubienicy, którą notabene przygotował dla Mordechaja, żeby Mordechaj tam wisiał, a Haman sam wpadł w swoje sidła.
I później historia została szybko odwrócona, tak? Gdy Haman został ukarany, poszły listy z pieczęcią królewską, że no niestety ustawy nie możemy, czy tam zarządzenia cofnąć, ale ustanawiamy nową rzecz. Żydzi tego dnia mają obowiązek się bronić i mają prawo się bronić i nie wolno mi tu Żydów zabijać, tak? Ja to troszkę parafrazuję, przeczytajcie sobie Księgę Estery, tam jest wszystko ładnie opisane w szczegółach. I na pamiątkę tych wydarzeń, że naród, że lud Boży został ocalony w cudowny sposób, na pamiątkę tego zostało ustanowione święto, które sobie właśnie Żydzi i część wspólnot mesjańskich świętuje, celebruje. Jest to, nie jest to święto Pana, tak? Nie jest to święto nakazane przez Boga, ale jest to święto na, na pamiątkę mm, tych wydarzeń. Zresztą historia podobna się powtórzyła nie tak dawno nawet, bo pojawił się ktoś w duchu Amaleka, tak? Nazywał się Adolf Hitler <clears throat> i razem ze swoją gromadą próbowali dokonać ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej w Europie. Hitler był tak napalony na wytępienie Żydów, że potrafił nawet, nawet odmówić zaopatrzenia swoim wojskom w, na Węgrzech, bo nie, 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 te wagony kolejowe są mi potrzebne, ja się tutaj Żydami chcę zająć. Nie dostaniecie żarcia, nie dostaniecie amunicji, radźcie sobie sami. Ja muszę się zająć Żydami. Tak też parafrazuję, ale doszły mnie takie informacje właśnie, że on był tak zafiksowany na punkcie yy, eliminacji Żydów, że no, to był czysty duch Amaleka, tak? Zresztą jeden ze zbrodniarzy hitlerowskich, gdy chwilę przed wykonaniem kary śmierci, też na szubienicy, jak synowie Hamana, to jego ostatnie słowa były, no to mamy Purim tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Więc on wiedział, co jest, co jest na rzeczy. Mam nadzieję, że podobne sytuacje już się nigdy nie powtórzą, że nie pojawi się kolejny potomek Agaga i, i tak dalej. Chociaż no, proroctwa mówią, że będzie ludowi Bożemu ciężko u samego końca dziejów, ale módlmy się, żebyśmy nasze lata przeżyli w pokoju, a Księga Estery niech będzie nam zachętą, że, żeby nie tracić nadziei, gdy nawet sytuacja się wydaje beznadziejna. Chwała Panu Bogu. Amen.